No i tak, przyjechaliśmy na targ taki, gdzie sprzedają kurek. O, cześć, motor tu stał. Idziemy po kurki. No i tutaj mamy tak, to jest w Kłodzku, przed giełdą.
A pomału do przodu. Tu masz kaczki francuskie. To takie ciche też masz.
Po ile króle?
Króle cztery dyszki. Jak wszystkie.
Taka malutka kurka.
To są samce same.
Same samce.
Tak. A tamte nie, tamte to są ojciec.
Nie, nie, na te patrzyłem.
To są cztery dyszki. Te sto pięćdziesiąt złotych. Te trzy, trzy dyszki.
Tutaj kurki.
O, gdzie ty kurwa? Ja pierdolę.
Tymon.
Ma albo nie ma.
Tymon. Tam są liliputy. Po trzy dychy.
Gdzie?
Lilipucik mała taka kureczka.
Co nie widziałem?
Może jej do pary tutaj masz tu.
Po dwie dyszki.
Nie patrzyłam się, nie
Tu zobacz.
No.
rozglądałam, od niego przeważnie biorę.
Tutaj.
To jest liliput.
A,
Ale to jest kogucik.
Jeden kogut, bo tu mi pani taka chciała,
Bierzemy kogucika też, nie?
kogo?
no. Chciała, żeby mi jej przywiózł, to przywiozłem.
A to już jest, to, to jest zaklepany, czy nie?
Ja nie wiem, no czy to nie wy czasami? <laughs> To taka kobieta, pani przyszła i mówi, a ma będzie pan miał?
No ja bym chętnie wziął.
No będę miał, przywiozę.
No to wybierzemy.
No to może i wy, ja nie wiem.
No może, bo my tu pytali się.
No to już, co za problem.
Ile za kogucika?
Sześć dyszek.
Bierzemy, nie?
A on pieje jak pieron.
Bo ja mam liliputkę, nie?
No o, to pasuje. To co, macie do czego, czy do worka?
Nie, nie mamy. Nie mamy jeszcze.
Już tam nie.
Co jeszcze bierzemy?
Te bierzemy?
Mysza bierzemy?
Bierzemy.
A te po ile?
Trzy dyszki.
Nie bierzemy ich.
Czemu?
To malutkie.
A i nie
Takie króliczki.
No ja wiem, że twoje, bo trzymaj to, a ja tu otworzę.
Takie maleńkie kurki.
Bo nam nie wyskoczył, bo
Tam takie kury duże.
to będzie
Tak.
nogami.
Te z czubkami właśnie, które znoszą zielone jajka.
Nie, tylko, tylko takie Tajwan.
Pieje!
No to dobrze, mam dać.
Jak skurczybyk.
Przynajmniej sąsiedzi nie będą spać.
I to jest młody kogucik. Pamiętajcie, to jest młody kogucik, on może być parę lat.
No to i tak dożywocie u mnie ma. Bo ja tak dużo kur nie trzymam, tylko tak dla przyjemności.
Tak. Do przyjemności to będzie siedział tam.
No, trzymaj.
Taki fajny kogucik.
Czego nie chcecie tego?
Co?
Bierzemy?
Nie wiem, lepiej tą dużą może.
Weźcie sobie cztery,
Nie, to...
pięć, już więcej.
A po ile oni są?
Trzy dychy.
Trzy dyszki.
Zaraz pomyślimy.
Duże na pewno weźmiemy większe.
No nie, to nie duży, nie?
Tak, tak. Miesiąc czasu będzie to.
Będzie taki sam.
Dwa?
Ale to co są kobiety, czy są?
Albo to i widzisz, popatrz, popatrz jaki to, proszę.
A cztery na stówkę? Cztery na stówkę?
Za stówkę?
Tak.
Cztery. Nie, to by się, bym się trochę wykiwał, nie?
No trochę.
trzydzieści cztery to jest dwadzieścia, sto dwadzieścia, no.
No to za stówkę.
Tutaj już targuje się po prostu. Dobrze, dobrze robi, dobrze. Ja bym też się potargował, jakbym mógł. E, sto dziesięć. Już?
To, to co?
Cztery. Cztery.
No.
No to już. Znów woreczek.
Trzymaj. Masz stówkę?
No tutaj jeszcze te fajne.
No pan mówi, że ile mają dwadzieścia tygodni.
A te jeszcze fajne.
Za miesiąc gdzieś będą miodki.
Daję dwie trzy dychy. I to
Po czterdzieści.
No mam do czego, bo ja chciałam wziąć ten brojlerki sobie parę sztuk, zanim tamte będą, ale...
Same czerwone
Takie jeszcze kwiateczki.
że wiesz, że, że, że wiesz, że, ale wiesz, no jak się, jak się czuję, wiesz, przed tym łebkiem,
Dekoratyw.
No oczywiście.
nie? Że temu daję, dajmy na to stówę, a, te, a jemu daję dwadzieścia złotych.
No, no, a, a, nie, no to nie, no to gra, ale to zniechęci go,
Te to ładne.
Ale wiesz, ale zniechęci go do
znie, zniechęci chłopaka do wszystkiego,
Te to
tak, wiesz, zniechęci go do wszystkiego.
wiesz.
najładniejsze.
I ja, ja mówię do niego, ty Adam, mówię, ja ci powiem szczerze, mówię,
Te najładniejsze.
Nie, nie, no źle robi bardzo, no kurwa, jak.
ja, ja mówię, jakbyś, jakby to było w moim przypadku, ja bym miał te lata, odwróciłbym tę kurwą łopatę, spierdolił.
To takie chcesz?
To wziąć pierwsze, nie
Nie?
Dzieciusiami ładnie. Słuchaj.